Hej! Dzisiejsze video będzie na temat okładki do książki City of Stolen Magic. Zrobiłam kiedyś redesign do tej książki, czy do istniejącej już książki wydanej przez wydawnictwo Penguin. I tworzenie takich redesignów jest bardzo fajne, by potrenować tworzenie okładek albo by wzbogacić swoje portfolio o kategorie książek, których nam w nim brakuje. Okładka została zrobiona w całości w Procreate na iPadzie. Nie będzie to video techniczne, jak używać Procreate do zrobienia ilustracji, tylko będzie to bardziej opowieść o tym, jak przebiegała myśl twórcza na każdym etapie. Sama bardzo lubię e, takie videos, można się z nich dużo nauczyć, gdy można posłuchać, jakie pomysły po drodze miał designer, na co zwracał uwagę, co uznawał za wymagające ulepszenia i tak dalej. Zapisałam więc szereg plików ze wszystkimi etapami tworzenia okładki i będę po kolei opowiadać. Zaczęłam od wyznaczenia grzbietu w odpowiedniej szerokości, w przypadkowym na razie kolorze. Umieściłam na okładce tytuł książki, imię i nazwisko autorki, logo wydawnictwa i kod kreskowy z wydawnictwa z logo. Czcionki ostatecznie będą dobrane w ostatnich etapach. Miałam okazję przeczytać tą książkę. Jest to powieść dla dzieci od dziewięciu lat wzwyż. Akcja połowy książki rozgrywa się w Indiach, następnie bohaterka płynie wiele dni czy tygodni statkiem do Anglii i druga połowa akcji rozgrywa się w Londynie. W książce tej występują bohaterowie, którzy mają magiczne moce. Między innymi bohaterka, główna bohaterka, która uprawia tak zwaną finger magic, co oznacza w praktyce, że nie potrzebuje ona żadnej magicznej różdżki, tylko może używać po prostu swojego palca, rzucać magiczne zaklęcia. <laughs> Pewne czarne charaktery z tej powieści kradły od magicznych dzieci ich magiczne moce, żeby mieć jak największą moc i całą magię tylko dla siebie. Chciałam na okładce umieścić y, jako focal point główną bohaterkę z umieszczoną, y, z uniesioną dłonią i palcem wskazującym do góry, by pokazać ją w akcji, gdy generuje finger magic. Zrobiłam więc wstępny, szkaradny szkic. Tutaj mamy już pokolorowaną postać, chociaż jeszcze bez ostatecznych ulepszeń, tak czy inaczej pozycja, jaką ma mieć, już jest, trzeba jeszcze dopracować szczegóły i proporcje. Na górze chciałam umieścić budynki indyjskie po lewej, angielskie po prawej i między nimi morze. W temacie budynków pomogłam sobie, używając Midjourney, do wygenerowania kilku ilustracji w palecie kolorów, jaką chciałam użyć. I z tych kilku ilustracji w Procreate ręcznie wycięłam te budynki, które najbardziej mi się podobały i ułożyłam z nich takie dwie piramidy budynków. Żeby sobie ułatwić i przyspieszyć proces, użyłam tych wygenerowanych przez A I mm, obrazów jako rusztowanie dla moich domków. Była jednak na nich wykonana cała masa edytowania i rysowania w późniejszych etapach.
Zanim przystąpiłam do edytowania budynków, narysowałam jeszcze linię dzielącą dwie części okładki. Górna część miała to, miał to być obszar, gdzie magia eksploduje z palca bohaterki. Pomysł mój był taki, by właśnie podzielić okładkę na dwie części i pokazać symbolicznie górną część w kolorach, czyli część z magią. Mówiąc innymi słowami, pokazać miasto, gdzie magia nie została wykradziona i dla kontrastu dolną część okładki zrobić pozbawioną kolorów, co symbolicznie ma pokazać miasto z wykradzioną magią. Tutaj mamy budynki już po mojej edycji. Dorobiłam jeszcze kolejny level budynków, zamalowałam wszystkie niedoskonałości, ułożyłam budynki w taki przekrzywiony, <laughs> artystyczny sposób. Uformowałam odpowiednio wewnętrzną linię budynków, jak widać na dole one mają taką zaokrągloną formę poprzez domalowanie ich części. Zajęło mi dobre z dwie godziny, by je zedytować, także wiele rzeczy zamalowałam, namalowałam trochę inaczej i tak dalej. Następnie zaczęłam eksperymentować z kolorem tła. Wiedziałam, że dół ma być ciemno-niebieski, gdyż tam miało być morze czy ocean, ale nie byłam pewna, jaka będzie góra. Tutaj widać pierwszą, nie do końca udaną próbę dobrania koloru tła na górze. Ostatecznie wybrałam kolor turkusowy na górę i poprawiłam też odcień ciemno-niebieskiego na dole, na taki, który będzie mi bardziej pasował do mojej palety kolorów. Następnie zmieniłam też już kolorystykę budynków, co już było widać na poprzednim obrazie. Tam, czyli tam, gdzie miał być ukazany temat pozbawiony magii. Nie musiałam ich wcale malować. Takie zabiegi można łatwo wykonać w Procreate, zaznaczając sobie ręcznie wybrany obszar i następnie w Adjustments przesuwałam suwak od Hue, czyli od barwy, aż osiągnęłam takie właśnie odcienie niebieskiego, które idealnie pasują do mojego konceptu ukazania dolnej części budynków z wyekstrahowaną magią, czyli pozbawione kolorów. Można też powiedzieć takie trochę nocne kolory. Tutaj próbowałam dobrać kolor grzbietu, gdyż myślałam, że grzbiet będzie w odrębnym kolorze, jednak później mój, mój koncept się zmienił. Następnie wymyśliłam, że morze z frontowej części okładki będzie wylewać się na tylną okładkę i zaczęłam rysować linię morza i też eksperymentować z kolorami czcionek tytułu. Tutaj widać jedną z nieudanych prób. W kolejnym etapie pozbyłam się żółtego grzbietu, tak by przód i tył się łączyły. Zdecydowałam się na ostateczną linię morza. Wrzuciłam review z książki na przód, na dole i dodałam tak zwany blurb na tył, czyli opis treści książki, który pomógł mi napisać chat G P T. Następnie na części okładki z morzem dodałam statki, na froncie oczywiście w palecie kolorów pozbawionej kolorów i dwa statki pływające po morzu na tylnej okładce. Tutaj mamy okładkę z wyłączonymi na chwilę napisami. Namalowałam fale na morzu przy wszystkich statkach.
Na tym etapie trzeba było zająć się już linią dzielącą dwie części okładki na pół. Chciałam, by były y, tam trochę bardziej takie świecące smugi, jakby błyski magiczne, gdyż jest to linia wyznaczająca magiczną przestrzeń powyżej i magię, która wystrzela z palca bohaterki. Przetestowałam różne rodzaje pędzli do namalowania tych smug, różne odcienie kolorów, efekty bardziej błyszczące i mniej błyszczące i w efekcie zdecydowałam się na efekt taki jak widać, gdyż nie chciałam, by efekt dominował za bardzo i zaburzał wyznaczoną przeze mnie hierarchię focal points. Lekkie smugi dodałam też na linię na tylnej okładce i dokonałam też już wcześniej poprawek na postaci. Zmieniłam jej kolor koszulki i dopracowałam całość. Tutaj mamy już całość znowu z tekstem. Na tym etapie nadszedł czas na ostateczny wybór czcionek. Przetestowałam wiele czcionek i ich kombinacji kolorów, między innymi taką. Ta ma taki trochę Moana vibe, mówię o czcionce tytułu. By zastosować jedną z zasad graficznych Repetition, postanowiłam dodać trochę żółtego na tył okładki i na grzbiet. Jednak czcionka nadal nie do końca mi tutaj grała. Ostatecznie ze wszystkich czcionek, jakie przetestowałam, wybrałam na tytuł tą czcionkę. Jednak uznałam, że należy ją jeszcze troszeczkę wygładzić, więc po prostu stworzyłam sobie w Procreate nową warstwę i ręcznie sobie jak napisałam jeszcze raz ten napis, jednocześnie wygładzając, wygładzając te miejsca, gdzie, które uznałam za wymagające tego. Dzięki czemu czcionka troszeczkę się wygładziła i nabrała też trochę więcej objętości. Następnie tą pod spodem usunęłam. Dobrze, teraz czas na podsumowanie. O tym, teraz o tym, co się udało, a co się nie udało w tej okładce. Udało mi się zastosować kreatywny pomysł, symbolicznie pokazujący świat z magią i świat pozbawiony magii, czyli z kolorami i bez. Osiągnęłam zgrabną kompozycję, jest to centralna kompozycja, i zastosowałam dobrze dobraną paletę kolorów. Udało mi się też uzyskać vibe nadmorskich miasteczek, co było moim celem. To, co mi się do końca nie udało, to oddać klimat, że akcja dzieje się w połowie dziewiętnastego wieku. Ale nie było to też coś, na czym się tak naprawdę się przejmowałam w trakcie robienia okładki. Dałam się po prostu ponieść w kierunku, w którym mnie poniosło twórczo. Jako że był to tylko redesign, a nie projekt dla klienta, to jest ok, a jednak jeśli byłaby to okładka dla, dla klienta, to powinnam się bardziej postarać, by była, było na okładce widoczne znacznie bardziej, że jest to opowieść, gdzie akcja dzieje się w dziewiętnastym wieku. Co prawda, na czcionkę tytułu i nazwisko autora wybrałam czcionkę serif, która ma taki baśniowy, tradycyjny klimat, więc jak najbardziej jest odpowiednia, ale myślę, że tak generalnie to trochę mało i że okładka jeszcze bardziej mogłaby pokazywać jednak ten dziewiętnasty wiek.
Jest to bardzo ważne, by okładka swoim klimatem oddawała zawartość książki i wydawcy tego bardzo oczekują. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że było ciekawie. Jeśli tak, to kliknij like i subscribe, by nie przegapić kolejnych videos. Pa, pa, do zobaczenia w przyszłym tygodniu.